Do ciebie. Palę.
Incendiary out.
Do ciebie, do ciebie.
Tu są? A czy dobrze, żem poszedł, kurwa?
Do ciebie. Tak, mówię, że to biała już. Chowaj, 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 chowaj.
Kurwa. Jak już chowałem, to kask dostałem, nie?
No. Kurwa, było tam się od razu chować i czekać, aż ja piknę.
Kurwa, ja myślałem tak, ale mówisz, rzucam nejda i sobie myślę, dobra, kurwa, no to biegnę, rotuję do ciebie jednak. Ja myślałem, że u mnie, ja flesza rzuciłem, nie?
No, ale mówiłem, że u ciebie i że palę. <laughs> Po tym flashu myślałem, że już wiesz, kurwa, się patrzę, ty się cofasz, no i chuj.
Zajebałem mułem.
Do mnie.
Grenade out.
Dostali najda pod japę.
Chłopie z tym do ludzi, kurwa. Ale da mi kask zabrał.
No. Ale dostali teraz, ty. No kurwa, hit. Oj.